Cześć! Witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z unboxingiem sierpniowego pudełeczka Lookfantastic. W końcu do mnie dotarło. Już widziałam, wiele osób rozpakowywało to pudełeczko, ale nie oglądałam filmików, żeby się nie spoilerować. Także jeżeli chcecie razem ze mną zajrzeć do środka i zobaczyć, jakie produkty się tam znajdują, to zapraszam Was do oglądania. Lookfantastic jest to comiesięczne pudełko subskrypcyjne. Wszelkie informacje znajdziecie na dole w opisie, a ja nie przedłużając zacznę rozpakowywać. I tak wygląda ono po otwarciu. Tutaj mamy broszurkę wraz z produktami i cenami. Standardowo produkty zapakowane są w bibułkę i zaklejone naklejeczką, co by one nam się nie wysypały. I tak to wygląda, kiedy zajrzymy do pudełeczka. Ok, zaczniemy może od sneak peeku na przyszły miesiąc, bo jestem bardzo ciekawa, czego możemy oczekiwać w przyszłym miesiącu. I w przyszłym miesiącu będzie to błyszczyk od marki By Terry. Mam olej do ust, olejek do ust z tej marki. Jestem bardzo zadowolona, jest bardzo przyjemny, także jestem ciekawa tego produktu, już się nie mogę doczekać. Ok, i zaczniemy od pierwszego produktu. I pierwszym produktem jest, a dokładnie są płatki pod oczy. Kolagenowe płatki pod oczy z marki Skin Mono. A dokładnie są to płatki z biocelulozą. Ja lubię bardzo płatki pod oczy, one wędrują do mnie do lodówki i na pewno zostaną wykorzystane. One są z kolagenem, z rumiankiem, z ogórkiem, witaminą C i z peptydami. Naprawdę świetnie to brzmi. Jestem bardzo ciekawa. Okej, położymy Was tu. Następnym produktem jest próbeczka 7 ml marki Filorga i to jest Age Purify Intensive. I to jest serum. Taka próbeczka małego serum. I to jest serum korygujące zmarszczki.
Z marki Filorga już było kilka produktów w pudełku Lookfantastic. Szczerze mówiąc, wypróbowałam jak do tej pory tylko jeden. Reszta gdzieś tam się wala, że tak powiem, w pudełkach. No, taką próbeczkę, ona na pewno wyląduje do mojej kosmetyczki urlopowej, bo ja właśnie takie małe produkty tam wrzucam i z nimi wyjeżdżam i tam je testuję. Ok, kolejnym produktem jest balsam do ciała marki Ahava. Z marki Ahava miałam już balsam, tylko on był w niebieskiej tubce. Przepięknie pachniał, świetnie nawilżał. Marka Ahava też, jak mi się kojarzy, jest marką naturalną, ale ten też pięknie pachnie. No. Szybko się wchłania i czuć od razu nawilżenie. No, naprawdę bardzo przyjemny. I to jest wygładzający balsam do ciała z jarmużem i kurkumą, ale naprawdę dość przyjemny ma zapach. No i ja go na pewno na dniach wykorzystam. Taka mała tubeczka to nie starczy raczej na długo. Kolejny produkt jest to produkt, z którego bardzo się cieszę i jest to marka Glove. I to jest taka ściereczka do ściągania, zmywania maski, kremowej maski do twarzy. I wygląda ona w ten sposób. To jest normalna ściereczka, tutaj mamy takie wgłębienie, żeby włożyć sobie rękę i po prostu móc zmyć tą maskę. Ja się naprawdę bardzo cieszę, bo ja już mam taką ściereczkę. Dosłownie tą samą, również marki Glove. No i szczerze mówiąc, mam już ją dość długo. No i ona już mi się troszkę zjechała, wytarła. Dlatego no, bardzo się cieszę, że mam tutaj kolejną i no, wyląduje w pralce, a następnie będę ją systematycznie używać, bo naprawdę świetnie się sprawdza pod tym względem. Naprawdę fantastyczna. Ją również można używać do ściągania tej warstwy brudu, <laughs> resztki makijażu po oczyszczaniu produktem na bazie olejów. Do tego też się naprawdę świetnie sprawdza. Ok, kolejny produkt jest to Marka Bubble Tea. I to jest kula do kąpieli. No i to jest dość duża kula do kąpieli. Szczerze widziałam na stronie, a dokładnie na profilu Lookfantastic na Instagramie, no wrzucili zdjęcie już wszystkich produktów, które znajdowały się w pudełku. Starałam się szybko to zdjęcie tak pominąć, ale mimo wszystko zauważyłam właśnie, że znajdzie się tam produkt marki Bubble Tea. Szczerze, widząc to opakowanie, miałam nadzieję, że będą to po prostu małe kulki. Ja otworzę, bo jestem ciekawa zapachu. No ale nie, jest to jedna wielka kula. Szczerze, bardziej preferuję małe kule. Ma piękny zapach. Taki, no, kwaskowaty. Zapach jest rabarbaru i kremu. Czyli może taki kremowy rabarbar. Ale nie, bardziej czuć ten rabarbar jak krem. Dość kwaśny zapach, ale ciekawy. No ja uwielbiam kąpiele, długie kąpiele w wannie. Także no na pewno zużyję tą kulę. Szkoda, że jest to taka duża kula. Ja chyba będę się starała ją delikatnie nożem przepołowić. Chociaż nie wiem, czy ona mi się nie pokruszy. No zobaczymy, ale na pewno ją zużyję. Ok, i ostatnim produktem, tak, ostatnim produktem jest to produkt taki mini, mini malutki. Jest to sneak peek z poprzedniego miesiąca i jest to Seattle London Glow to Illuminating Blush, czyli jest to po prostu róż. Blush, róż, kto jak woli. I jestem bardzo ciekawa. Jezu, jaki on jest malutki. I ciężko się go otwiera. O nie. Piękny kolor. Bardzo mi się podoba. Z drobinkami. No, powiem szczerze, jako sam blush, no to raczej nie do końca, ale jako topper świetnie by się sprawdził. Ja Wam teraz z Pokażę swatch, jak on się prezentuje. Naprawdę piękny kolor. Ślicznie się mieni. No po prostu bomba. I na pewno z chęcią będę go używać. Naprawdę piękny, piękny, piękny kolor. Chociaż mówię, ja raczej będę go używać bardziej jako topper niż sam blush, chociaż jako sam blush muszę przyznać, też ma piękny kolor. I odcień jest to chyba Matchmaker. Czy tutaj gdzieś jest na opakowaniu też ten odcień? Tak, to jest Matchmaker. No, 2,5 grama. Taki mini, mini, ale naprawdę świetny. No, będę go z przyjemnością używać. I kochani, to był ostatni produkt z tego pudełeczka. To są wszystkie produkty, które znajdowały się w sierpniowym pudełeczku Lookfantastic. Tutaj wyświetlę Wam wartość zawartości. Przypuszczam, że no, będzie standardowo dość spora. I mam nadzieję, że podobał Wam się filmik. Jeżeli tak, to zostawcie kciuka w górę. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujecie mój kanał. I mam nadzieję, że widzimy się niebawem w kolejnym filmiku. Do zobaczenia. Pa!